Będziemy realizowali i przekop przez Mierzeję Wiślaną po to, żeby było wzmocnienie polskiej suwerenności, żeby nie trzeba było pytać Rosji, czy możemy przepłynąć na nasze wewnętrzne wody terytorialne Zalewu Wiślanego z Morza Bałtyckiego. I żeby była ułatwiona turystyka i handel w tym rejonie naszego kraju, tak żeby nowe możliwości zyskał Elbląg, Tolkmicko, Frombork, tak. Żeby można było również i turystycznie przepływać z Zatoki Gdańskiej na Zalew Wiślany. Tak, proszę Państwa, po to będziemy to robili. To jest nam potrzebne ze względów strategicznych, ze względów handlowych, ze względów turystycznych. I dlatego tą inwestycję realizujemy. Dlatego też będziemy realizowali Centralny Port Komunikacyjny, bo jesteśmy wielkim 38-milionowym narodem żyjącym w państwie, które ma ponad 312 tysięcy kilometrów kwadratowych. I takie państwo, jak jest w sercu Europy, to musi mieć taki wielki port lotniczy.